Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym naszym spotkaniu wtorkowym o 14:00 z cyklu O gustach się dyskutuje. Po ostatnim nagraniu, które dotyczyło książek takich no, nieco łatwiejszych w odbiorze, doszłam do wniosku, że to jest w sumie dobry pomysł, żeby pójść tym tropem i że póki nie będziemy mieć wiosny, to będziemy raczej skupiać się na rzeczach lekkich, łatwych i przyjemnych, żeby dotrwać do czasu, kiedy latem będziemy się mogli trochę w trudniejsze tematy zagłębić. Co? O, przepraszam, bo to był taki mały test, to się czasami zdarza na live'ach. Sprawdzamy, czy Państwo dobrze słyszą i czy dobrze widzą, więc tutaj jakby taki mały test był, ale to nawiasem mówiąc. Wracamy do meritum. Doszłam do wniosku właśnie, że będziemy zajmować się rzeczami fajnymi, książkami fajnymi. I w związku z faktem, że kilka ostatnich dni spędziłam na jakimś tam biznesowym spotkaniu w Zakopanem i przy okazji mogłam wskoczyć i obejrzeć kilka muzeów, które już wcześniej widziałam, ale to zawsze warto sobie powtarzać, gdzie prezentowane są zbiory nie tylko sztuki, ale także zbiory ludowe. To chyba też trochę taka tęsknota za galeriami i muzeami, od których byliśmy bardzo długo odcięci. To stwierdziłam, że dzisiaj się spotkamy i porozmawiamy o sztuce ludowej właśnie. I dlatego chciałabym Państwu zarekomendować książkę, która jest fajna, którą się świetnie czyta, która jest wręcz jak pasjonujący kryminał i nazywa się Ludowość na sprzedaż. Autorem jest pan Piotr Korduba, autor, który książkę popełnił już kilka lat temu i ja się w 2013 roku została ta książka wydana przez Fundację Bęc Zmiany. I ja się do tej książki po prostu dorwałam w emocjach i one mnie nie opuściły do końca lektury. Książka, którą Piotr Korduba napisał jako wynik mrówczej pracy, dostępu do archiwów, dostępu do, ale nie powiedziałam, przepraszam, bo teraz zrozumiałam swój błąd, nie powiedziałam, czego ta książka tak naprawdę dotyczy. Ona dotyczy Cepelii. Cepelii firmy, którą wszyscy znamy. Cepelii, która w czasach lat 60. i 70. oferowała produkty poszukiwane nie tylko przez gości z zagranicy, ale takie fantastyczne rzeczy jak bolesławiecką ceramikę, czy jak ładowskie ławy i drewniane, w ogóle meble drewniane z ładu, jak tkaniny ludowe, czy inspirowane ludowością, które w zasadzie każdy chciał mieć u siebie w domu. Więc to były takie czasy niedoborów oczywiście, Kiedy to, co oferowała Cepelia, po pierwsze pachniało unikatowością, to było bardzo dobre rzemiosło w krótkich seriach. Bardzo często też wytwory artystów ludowych, bardzo, bardzo ciekawe. To budziło nasze pożądanie, to było też obcowanie z takim rzetelnym materiałem, drewno, ceramika, tkanina taka prawdziwa z samodziału, fantastyczne rzeczy. A potem okazało się, że ta Cepelia staje się takim synonimem Cepelii, czyli określenia już pejoratywnego, cepeliady jakiejś, czyli w pewnym stopniu kiczu, kolorowości nadmiernej, jakiejś takiej przesady w dekoracyjności, jakiegoś takiego produktu właśnie tylko eksportowego, takiej ludowości taniej. W tej chwili Cepelia odbudowuje swoją markę jako firma niezależna, bo to, czego dowiecie się z tej książki, to dowiecie się też o całym uwikłaniu tego w strukturę państwa, które nad wszystkim chciało mieć kontrolę. Czyli tak naprawdę Cepelia jako firma była zarówno w systemie swoich zamówień, jak i w samej sprzedaży uwikłana w całą gospodarkę komunistyczną i tutaj to, co się w tej firmie działo, w większości właśnie wynikało z takiego zarządzania odgórnego. Stąd też takiej firmie też trudno było bardzo przejść prywatyzację, bo niekoniecznie jeżeli pracujemy w takich bardzo rygorystycznych strukturach, to bardzo trudno się potem zaadaptować do wolnego rynku. Stąd też przez chwilę właśnie ta marka była synonimem takiego rikitiki kiczu, a teraz wkracza w nowy swój rozdział zupełnie i oferuje przedmioty różne, powiedzmy, i tej wysokiej jakości, i takiej mocno pośredniej. Też niektóre miejsca, które były galeriami Cepelii, bo jakby nie patrzeć, to nie były tylko sklepy, to naprawdę były galerie ze sztuką ludową, przestają istnieć. Do remontu idzie, miejmy nadzieję, remontu przeprowadzonego z pewną dbałością, znaczną dbałością o szczegół modernistyczny. Fantastyczny pawilon Cepelii w samym centrum Warszawy. Pawilon, który przez ostatnie 20 lat oblepiony był reklamami, telebimami i jakimś dodatkową działalnością, trochę gastronomiczną, trochę nie wiadomo jaką i tak naprawdę bardziej straszył niż przyciągał, ale tam na parterze dalej była galeria Cepelii. Teraz czekamy na remont. Pytanie, czy ta działalność cepeliowa wróci do tego miejsca? Pewnie nie. Natomiast spotykamy się z galeriami Cepelii w innych miejscach, ale to już jest nowy rozdział. Natomiast to, co jest historyczną opowieścią o Cepelii, to znajdziecie w tej książce. Znajdziecie tutaj mnóstwo portretów ludzi, którzy tę Cepelię tworzyli, zarówno od strony organizacyjnej, jak i od strony twórców. Zrozumiemy, czytając tą książkę też, na czym w ogóle polegał system nakazowo-rozdzielczej polityki gospodarczej w komunie, bo to świetnie tutaj jest zilustrowane. Będziemy mieć też mogli, mamy też wgląd, co prawda w czarno-białe, ale fenomenalne archiwalne zdjęcia z galerii Cepeli i to są naprawdę no, ogromne rarytasy i ciekawostki, bardzo polecam. Ta warstwa wizualna też jest super i tutaj jest spora o to dbałość. Natomiast cała ta narracja, to co Piotr Korduba pisze, jest pisane przystępnym, fajnym językiem. To nie jest to znaczy jest tutaj stuprocentowa skrupulatność archiwisty, ale na to jest nałożona narracja pisana z dziennikarskim nerwem, z takim podejściem reportażysty, w związku z czym no, połyka się tą książkę jednym tchem. Dlatego też bardzo serdecznie polecam i też polecam potem odwiedziny w jakiejś galerii Cepeli, skonfrontowanie tego, co było jakby historyczną warstwą w stosunku do tego, co jest obecnie w tych sklepach, ale jeszcze bardziej polecam tropienie strychów swoich babć, tropienie jakichś zakamarków regałów u rodziców w poszukiwaniu ciekawych rzeczy, które kiedyś sygnowane były znakiem Cepeli. Bo w tej chwili moda na te przedmioty po prostu wraca. W tej chwili takie dodatki są smaczkami w najciekawszych współczesnych wnętrzach, także tych, które mają piętno niby zagranicznych trendów, styl skandynawski, czy boho, czy styl nowojorski. W każdym z takich dopieszczonych wnętrz jest miejsce na dobry ludowy kilim, na bardzo dobrą ludową ceramikę. Często zresztą to nie są rzeczy ludowe, tylko już inspirowane ludowością, ale na takim najwyższym poziomie. I ten smak się rozumie i łapie, kiedy się rozumie i łapie kontekst. A do kontekstu najlepsza jest ta książka. W związku z czym bardzo serdecznie zachęcam do lektury. W Będzmianie jest jeszcze chyba do dostania. W Warszawie stacjonarnie na Mokotowskiej, poza tym można kupić przez internet, jak zresztą inne publikacje Fundacji Będzmiana, które polecam w całej rozciągłości, bo jest tam mnóstwo naprawdę dobrej literatury. I to jakby tym kończymy rozmowę o książce. Ja mam dla Państwa jeszcze dwa zaproszenia.
Pierwsze zaproszenie na dzisiaj do Xanadu, na żywo niestety jeszcze nie, ale na online, na 48. aukcję Młodej Sztuki. Aukcję Młodej Sztuki, której katalog zawiera bardzo dużo ciekawych, naprawdę dobrych prac, zarówno tych abstrakcyjnych, jak i tych figuratywnych, jak i aktu, jak i surrealistycznych kompozycji, jak i prac, które są takie, powiedziałabym, bardziej symboliczne, myślne. Dużo naprawdę ciekawych rzeczy można wybrać. Prace, które będą na tej aukcji, są też za mną w kadrze. I to jest pierwsze zaproszenie. Zaczynamy o 19:30, zlecenia przyjmujemy cały czas. Będziemy mogli się w trakcie aukcji także łączyć z Państwem telefonicznie, będziecie mogli czuć tak, jakbyście byli z nami i to jest też cenne, więc do tego zachęcam, ale jeżeli ktoś nie może, bo ma w tym czasie inne zajęcia, to zachęcam do składania limitów do określonej kwoty. A po aukcji robimy bardzo szybką zmianę aranżacji galerii i od czwartku zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na wystawę Agaty Czeremuszkin-Chrut, jednej z artystek, którą reprezentujemy w Xanadu. Wystawa, która zawiera zupełnie nowe prace, prace jeszcze nie pokazywane w Warszawie, prace z cyklu Otoczaki, które już tutaj część naszych stałych kolekcjonerów mogła tak oglądać trochę spod lady, pod ścianą, bo one od jakiegoś czasu są w galerii i wiem, że budzą ogromne emocje, w związku z czym wystawa, myślę, że też spotka się z Państwa dobrym przyjęciem, na to bardzo liczymy, ale też liczymy na to, że będziecie chcieli ją odwiedzać, że będziemy mogli się z Wami spotykać i stąd pomysł na wernisaż taki w formule na poły pandemicznej, czyli wernisaż sobotni, czyli wystawa jeszcze od czwartku, ale na wernisaż zapraszamy Państwa w sobotę w godzinach pracy galerii, czyli od 11 do 16. Zapraszamy na lampkę wina, na spotkanie z artystką. W tym czasie będziemy się starali też dla tych, którzy nie mogą być z nami w Warszawie, nagrać rozmowę z Agatą. Natomiast jeżeli się okaże to szczęśliwie niemożliwe, mówię w tym sensie szczęśliwie, że będziecie nas na tyle licznie w sobotę odwiedzać, że tutaj nie będzie warunków do nagrania, to to nagranie i tak zrobimy kilka dni później, czyli w kolejnym tygodniu, bo te rozmowy z artystami cieszą się waszymi bardzo dużymi, jakby dużą przychylnością, wysoką oglądalnością. I to jest zawsze bardzo ciekawa kwestia, żeby porozmawiać z autorem i się dopytać, co inspirowało, co jest ważne, jakie są plany na przyszłość. Więc mam nadzieję być tutaj waszą pośredniczką i przepytać Agatę Czeremuszkin-Chrut w tych wszystkich aspektach związanych z jej twórczością. Taka rozmowa, która będzie trwała około pół godziny, będzie opublikowana u nas i na Facebooku, i na naszym kanale YouTube'owym. Także dzisiaj dwa zaproszenia na wernisaż Agaty Czeremuszkin-Chrut na sobotę oraz na zwiedzanie wystawy w każdym innym terminie. Wystawa trwa do 8 marca oraz na dzisiejszą aukcję, 48. aukcję młodej sztuki, która odbywa się dziś o godzinie 19:30 i będzie ją można obserwować online, bo będzie też streaming na Facebooku. Bardzo serdecznie dziękuję przy tej pięknej pogodzie dzisiaj. Mam nadzieję, że sztuka ludowa stanie się dla Państwa czymś, na co też chętnie zwrócicie uwagę, bo to jest niezwykle ciekawa materia, więc warto się czegoś więcej dowiedzieć. Dziękuję za uwagę, zapraszam, do widzenia.